Jesiennych porządków ciąg dalszy i powoli już się żegnamy ze swoimi ciepłolubnymi. Ale moi drodzy, to wcale nie musi tak być, ponieważ pamiętajmy, że duża część tych roślin, które uważamy w naszym klimacie za jednoroczne, to po prostu delikatne byliny i krzewy. I przy odrobinie dobrej woli, energii oraz chęci jesteśmy w stanie przezimować je do następnego sezonu. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam takie moje osobiste top pięć tych roślin, które warto przygotować i przechować do następnego lata. Co roku z początkiem sezonu prześcigamy się w kupywaniu tak zwanych roślin jednorocznych. Nie oszukujmy się, potrafimy czasami wydać spore pieniądze na rośliny, które tak naprawdę nie są jednorazowe. A więc jeśli macie czas oraz miejsce na to, żeby zapewnić im odpowiednie warunki po to, aby przezimowały, to zdecydowanie zachęcam Wam, zachęcam Was do zimowania takich roślin w odpowiednich warunkach. Koleus. Jest to delikatny krzew, strefa dziesięć i wyżej. Co to oznacza? Strefy mrozoodporności dają nam taką informację, czy dana roślina jest przystosowana do zim w rejonie, w którym mieszkamy. Polska generalnie należy do strefy siedem. A więc jeśli koleus to strefa dziesięć, no to już logicznie wiemy, że nie ma opcji, żeby przezimować go w ogrodzie. Jest to krzewinka, ale my go znamy przeważnie z tej postaci, gdzie ma jeszcze miękkie pędy, ponieważ mamy do czynienia z bardzo młodymi roślinami. Mi się zdarzało go zimować już nie raz i tak, te rośliny, które mają już parę sezonów za sobą, tworzą fajną, zdrewniałą podstawę. Koleus, który ma dwa trzy lata za sobą, wygląda niesamowicie i rozrasta się jak szalony. Uwielbiam też je za niesamowitą paletę kolorystyczną i za to, że są bardzo uniwersalne, ponieważ mogę je posadzić zarówno w pełnym nasłonecznieniu, jak i w pełnym cieniu. I za to najbardziej je lubię, ponieważ na mm, rabatę w słońcu wybór roślin jednorocznych nie jest taki trudny. Jest ich pełno, ale już takie rabaty, gdzie to słoneczko nie dochodzi, i ja mówię tutaj o tej części mojego ogrodu, tutaj musimy już trochę pokombinować, a więc na takie miejscówki zdecydowanie polecam koleusy. Fuksja. Delikatna krzewinka, strefa osiem i wyżej, a to oznacza, że u mnie w Holandii oraz w cieplejszych miejscach Polski oraz północnych Niemiec, Czech i Anglii my jesteśmy w stanie spokojnie zimować ją na zewnątrz. Ja mam takie doświadczenie. U mnie fuksje zimują normalnie na patio i nie robią sobie nic z przymrozków nawet do minus dziesięciu stopni.
Jest to kolejna roślina, którą lubię za to, że daje radę w półcienistych zakątkach i ratuje nasze rabaty, kiedy mamy właśnie taką sytuację w ogrodzie. Ja zdecydowanie fuksje lubię za to, że właśnie przyciągają wzrok kolorem, są bardzo, mm, można powiedzieć, hipnotyzujące i to, że powstają z roku, rok, z roku na rok coraz piękniejsze odmiany, zdecydowanie sprawia, że trafiają one coraz częściej na listę tych roślin, które kupuję do letnich aranżacji. A więc jeśli lubicie fuksję, a nie chcecie nadwyrężać swojego budżetu z roku na rok, to zdecydowanie poleciłabym Wam do podejścia ich zimowania w odpowiednich warunkach. Szałwia hybrydowa Amistad albo Rockin' Fuchsia to są chyba dwie najbardziej znane odmiany przedstawicielki tej grupy roślin. Strefa mrozoodporności osiem i wyżej i ja osobiście mam doświadczenie z zimowaniem jej w ogrodzie. Zostawiłam ją nieprzyciętą, zakopczykowałam, a na wiosnę przycięłam i cudownie odbiła. Wy w Polsce możecie pokusić się o zimowanie jej w gruncie, ale zdecydowanie zalecałabym dodatkowe zabezpieczenia, czyli kopczykowanie, duża warstwa mulczu, może przykrycie jeszcze dodatkowo jakąś płachtą. Jeśli tego nie chcecie robić, no to tak, warto ją wykopać, posadzić w doniczce i przechować w odpowiednim miejscu. Za co uwielbiam szałwie hybrydowe? Otóż za to, że wytwarzają niesamowitą ilość kwiatów przez cały sezon i niekoniecznie musimy ją przycinać, żeby cały czas wytwarzała nowe kwiatostany, ponieważ są to rośliny przeważnie sterylne i nie wytwarzają za dużej ilości nasion, a to oznacza, że roślina przez to ma energię tworzyć cały czas kwiaty przez cały sezon. Kraspedia. Wiele osób myśli, że jest to trawa jednoroczna, a tak naprawdę jest to delikatna bylina strefa osiem. I ja też spokojnie mogę ją u siebie zimować w ogrodzie. Uwielbiam jej srebrne, takie podłużne właśnie liście, które przypominają trawę, ponieważ ona bardzo dekoracyjnie wygląda na rabacie i zdecydowanie wyróżnia się na tle em, tych roślin, które mają, wiecie, takie normalne zielone liście. Plus kwiaty, nie oszukujmy się, kogo nie zachwycają te takie urocze, drobne, żółte kuleczki, które nie dość, że świetnie wyglądają w bukiecie, to jeszcze cudownie się suszą. Jak wspomniałam, mogę ją zimować w gruncie. Tak mi się wydaje, że chyba już to powiedziałam, ponieważ jest to strefa osiem. Wy możecie postąpić podobnie jak szałwią hybrydową, albo ją zabezpieczyć, albo ją wykopać. Supertunia i mam tu dokładnie na myśli odmianę Vista Bubblegum, ponieważ ta konkretna roślina kompletnie mnie zaskoczyła tej zimy.
Jest to roślina wieloletnia, jest to bylina strefa dziewięć i wyżej, a więc teoretycznie wydawałoby się, że nie ma szans nawet na przezimowanie u mnie w Holandii, gdzie generalnie zimy są cieplejsze. Ale nie dość, że nie przy-, nie dość, że przezimowała, <laughs> przepraszam, zrobiła mi takiego psikusa, to jeszcze świetnie odbiła wiosną i zdecydowanie przewyższała wigorem wzrostu sadzonkę, którą kupiłam w tym roku. I właśnie to jest to, za co kochamy supertunie, za to, że rosną niesamowicie podczas jednego sezonu i wytwarzają bardzo dużą ilość cudownych różowych kwiatów. Możecie powiedzieć, okej, masz cieplejsze zimy, ale nie, nie, nie. W tym roku zima u mnie była bardzo porównywalna do tej, którą mieliście w Polsce, dlatego tym bardziej zdziwiłam się, że ona dała radę na dachu mojego garażu, gdzie była nieosłonięta, posadzona w podwyższonej grządce, a więc tak naprawdę nie dałam jej dużych szans na to, aby przezimowała. Nie przycięłam jej, to jest fakt i może to jest jeden z tych czynników, który pozwalał jej le-, pozwolił jej lepiej przetrwać do wiosny, ale nadal mnie zadziwi, zadziwia to, że dała radę w temperaturach poniżej minus dziesięć stopni i z bardzo silnym, porywistym wiatrem. A więc jeśli kochacie supertunię i szczególnie Vista Bubble Gum, to może nie namawiam Was do zimowania ich na zewnątrz, ale myślę, że jeśli znajdziecie im fajne, chłodne oraz jasne miejsce, to dadzą radę przetrzymać do następnej wiosny. Oczywiście lista takich delikatnych roślin, które tak naprawdę nie są jednoroczne, nie kończy się na petuniach, fuksjach czy koleusach. Możemy tutaj dopisać takie rośliny jak tytoń ozdobny, pelargonie, bazylia, wilet ziemniaczany, eustoma, dichondra, gomfrena czy też lwie paszcze. A jeśli chcecie się dowiedzieć, jaki jest najlepszy sposób do zimowania tego typu roślin, to zachęcam Was do obejrzenia odcinka w tym temacie. Link do niego znajdziecie na końcu tego filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik przyszedł Wam z pomocą w temacie zimowania roślin nie do końca jednorocznych, ale przepraszam, że przyszedł z nią tak późno, ponieważ powiem szczerze, ten temat dopiero niedawno został mi przedstawiony. I właśnie po rozmowie z jedną z osób, która jest członkiem mojego kanału, a jeśli chcecie e, wspomóc mnie e, w budowaniu farmy kwiatowej, a w zamian dostać dużą porcję wiedzy o kwiatach, to zapraszam do zostania członkiem kanału MrsGarden.
I właśnie ta osoba, Sylwia, pozdrawiam, zaczęła mi opowiadać o tym, że dowiedziała się, że ta roślina nie jest jednoroczna, ta nie jest jednoroczna, ta nie jest jednoroczna, a ja tak, no tak, no oczywiście, bo to są jednak rośliny wieloletnie, tylko nie w naszym klimacie. I to mi uświadomiło, jak jeszcze wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że nie wszystkie rośliny, które uważamy za jednoroczne, tak naprawdę są jednorazowo. Nawet te rośliny, które wysiewamy, które myślimy, że są na przykład kwiatami odpornymi na przymrozki, bardzo często potrafią przeżyć więcej niż jeden sezon. A więc dziękuję Wam za poświęcenie Waszego czasu na obejrzenie tego kanału. Bardzo dziękuję, że mnie tutaj oglądacie, zostawiacie komentarze oraz subskrybujecie. Moi drodzy, życzę Wam miłego wieczoru. No i oczywiście widzimy się w następnym. Pa!